Cześć, witajcie. Dziś zabieram Was do województwa śląskiego w Beskid Żywiecki na wycieczkę z Węgierskiej Górki przez Abrahamów osiemset pięćdziesiąt siedem metrów, dalej przez stację turystyczną Słowianka do wsi Żabnica i dalej do Węgierskiej Górki, czyli zrobiłem pętelkę. Zapraszam na film. To były miłe złego początki. Mam tu na myśli pogodę. Wpierw piękna, wspaniała, z czasem zrobiło się parno, a na końcu wystąpiły silne opady deszczu i grzmoty. Do szczytu Abrahamów jest szlakiem w dużej mierze widokowym. Następnie wchodzi w las. Mijam wzniesienie Bukowina pięćset jedenaście metrów, z której rozpościera się wspaniały widok na Beskid Żywiecki oraz Kotlinę Żywiecką. Nie jest to trudny szlak, nie ma tu nie wiadomo jakich podejść. Szło mi się dobrze i szybko. W międzyczasie pogoda zmieniła się w sposób zasadniczy. Na niebie pojawiły się ciężkie, ciemne chmury, a powietrze stało w miejscu. Było tylko kwestią czasu, kiedy zacznie padać. I tak też się stało. Deszcz wpierw był drobny i bez większych problemów można było iść dalej. Po ośmiu kilometrach marszu dotarłem do stacji turystycznej Abrahamów, lecz nie zatrzymywałem się tutaj na odpoczynek, lecz pognałem dalej. Dzisiaj przeszedłem piętnaście kilometrów, a zajęło mi to około pięciu godzin. Suma podejść to sześćset piętnaście metrów, a zejść czterysta sześćdziesiąt osiem. Do stacji turystycznej Słowianka zostało raptem dwa kilometry. Minąłem skrzyżowanie szlaków żółtego, czerwonego, niebieskiego, znajdujące się niedaleko tej stacji i tu zaczęły się pierwsze grzmoty nadchodzącej burzy. Nie było miło, bo już kilka burz w górach przeżyłem, jednak całe szczęście, że Słowianka była niedaleko.
Tutaj przeczekałem burzę oraz największą ulewę. Odpocząłem, napiłem się herbaty i dalej w drogę czarnym szlakiem do Węgierskiej Górki. Padał drobny deszcz. Szlak zamienił się w błotnistą breję i trzeba było uważać, by nie poślizgnąć się i nie zjechać na tyłku. Dobrze, że miałem plastikową pelerynę przeciwdeszczową, bo inaczej byłoby kiepsko, oj kiepsko. Po około trzech kilometrach dotarłem do asfaltowej drogi prowadzącej do Węgierskiej Górki. Jestem we wsi Żabnica. Deszcz mocno padał, na szczęście po burzy nie było śladu. Po przejściu dobrego kilometra zatrzymałem busa, który jechał do Węgierskiej Górki i tak zakończyła się moja dzisiejsza wycieczka. Byłem trochę mokry, ale zadowolony. Dzięki za obejrzenie filmu, pozdrawiam i do zobaczenia na szlaku. Cześć!